No to słuchajcie, założymy się, że nie mieliście pojęcia, że można zgarnąć świetny telefon za mniej niż 500 zł. Zaraz wam pokażemy jak. Zanurzmy się w świat najlepszych używanych telefonów, które można wyhaczyć za mniej niż 500 zł na OLX i Allegro. Na pierwszy ogień idzie Samsung Galaxy A50. Z jego wyraźnym wyświetlaczem Super AMOLED i solidną baterią idealnie nadaje się do oglądania seriali i grania w gry bez nadwyrężania budżetu. Następnie rzućcie okiem na Xiaomi Redmi Note 8. Ten rodzynek może pochwalić się fantastycznym aparatem do robienia niesamowitych zdjęć i eleganckim designem, który może konkurować z droższymi modelami. Na koniec Motorola Moto G7 Power. Ma on epicką baterię, która potrafi wytrzymać nawet 2 dni. Idealny dla tych, którzy są ciągle w ruchu, więc na co czekać? Wbijajcie na OLX lub Allegro i złapcie dla siebie super telefon za mniej niż 500 zł. Udanych zakupów.